Witam Was bardzo serdecznie. Jestem studentką trzeciego roku farmacji na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć tak od podszewki, jak to jest na tych studiach. Otóż farmacja to studia pięć i pół letnie, z czego pięć lat się uczymy, a kolejne pół roku to jest staż obowiązkowy w aptece otwartej, takiej ogólnodostępnej. Z czym możecie się spotkać na farmacji? Są to na pewno studia dla ludzi, którzy się lubią uczyć. No niestety, musicie brać pod uwagę to, że niejednokrotnie będziecie musieli zarwać nockę czy poświęcić weekend ze znajomymi, wyjście na rzecz tego, aby usiąść z książkami i przygotować się do egzaminu. Chciałam Wam też przybliżyć mniej więcej, na co możecie się spodziewać, czego możecie się spodziewać na tych studiach. Studia farmaceutyczne to przede wszystkim chemia. Tutaj wymieniłam tylko pięć przedmiotów, które mają w swojej nazwie chemia, ale to wcale nie znaczy, że tylko takie przedmioty są z nią związane. Właściwie osiemdziesiąt procent studiów to jest chemia tak naprawdę. Chciałam Wam też zaznaczyć, że wszystkie zdjęcia, które tutaj znajdziecie, są to zdjęcia autorskie moje i moich znajomych. Chciałam Wam pokazać, jak naprawdę to wygląda, a nie zdjęcia, które możecie sobie znaleźć w internecie. Najważniejszą z tych, z tych przedmiotów jest chemia leków. Jest to królowa tak naprawdę farmacji. I podczas tego kursu student farmacji nauczy się około pięćset sześćset wzorów wszystkich substancji chemicznych. Tutaj możecie zobaczyć jedną z nich, jest to akurat substancja przeciwbólowa i jest to, y, mogę powiedzieć, że jest to uważana za jedną z łatwiejszych wzorów. Tutaj macie parę zdjęć z tego, co my robimy. Studia nauczyły mnie jednego, że nieważne co założycie na siebie rano, sukienkę, piżamę, worek po ziemniakach, i tak spędzicie większość czasu w fartuchu. Spędzamy naprawdę kolosalną ilość czasu w laboratoriach. Wykłady i seminaria są to malutki odsetek tego, czego my przyswajamy wiedzę teoretyczną, a przez osiemdziesiąt procent czasu my próbujemy to wykorzystać w laboratoriach, przede wszystkim na odkrywaniu różnych substancji, wykrywaniu tego, robieniu naprawdę interesujących rzeczy. Z innych przedmiotów, które mamy, możecie, wybrałam, możecie tu zaobserwować, które wybrałam, um, przedmioty, z którymi możecie się spotkać na pierwszym roku, drugim roku. Są to przedmioty bardziej biologiczne. Na przykład przedmiotem takim dosyć ważnym jest farmakognozja, która jest y, nauką o tym, y, jakie substancje lecznicze są zawarte w roślinach. Na tych zajęciach przede wszystkim możecie się dowiedzieć tego, jak wyekstrahować te substancje lecznicze, co jest w tych substancjach. Możecie się dowiedzieć naprawdę fascynujących rzeczy.
Jeżeli chodzi o y, nasze zagadnienia, my na farmacji tak naprawdę poruszamy wszystkie, wszystkie tematy biologiczne i chemiczne. Możecie zrobić posiewy mikrobiologiczne, możemy być, możecie być botanikami, możecie być chemikami, chemia fizyczna dla tych, którzy się interesują bardziej sprawami technicznymi. Tak naprawdę my zbieramy tą całość tych wszystkich tematów i zbieramy to w jedność. Tak naprawdę, żeby to wykorzystać, żeby jak najbardziej służyć potem w aptece, bo no nie oszukujmy się, takie porównanie, każdy idąc na farmację myśli sobie w głowie, że to jest apteka, ale to jest nieprawda. Co, można powiedzieć, że większość ludzi kończy w aptece, ale mamy tutaj Polfarmę. To jest bardzo fajna rzecz, w której możemy jakby przejść przemysł, przejść w to i przejść bardziej przemysłowe rzeczy, nie tylko siedzieć w aptece i podawać leki. Możemy też iść w przedmioty bardziej biotechnologiczne, ponieważ farmaceuta też ma tą wiedzę. Też ma wiedzę, którą posiada po tych pięciu latach. To jest pięć lat, to są studia magisterskie, to jest naprawdę kupa czasu. Taką bardzo fajną organizacją, która jest i funkcjonuje na terenie tutaj pomorskie, pomorskim, jest Polskie Towarzystwo Studentów Farmacji. W Gdańsku jest około stu osób zaangażowanych. Są to studenci, którzy są czynnymi studentami i biorą udział w różnych akcjach. Na przykład jedną z fajnych akcji jest obecność tych, tych studentów w centrach handlowych i uczenie ludzi, jak dbać o siebie, patrząc na cukrzycę i na ciśnienie. Pokazujemy tym ludziom prezentację na temat badań, na temat tego, jak ważna jest profilaktyka tego. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć o tych studiach? Naprawdę warto, bo ja wiem, że to jest brane jako alternatywa, właśnie tak jak powiedział Sebastian, studiów medycznych, że większość ludzi, którzy się nie dostało na medycynę, na kierunek lekarski, idzie na farmację. Ale znam z swojego doświadczenia na studiach ludzi, którzy przeszli na farmację z powołania. I są to ludzie, którzy naprawdę czerpią niezwykłą frajdę z tego, co my robimy. Z każdych ćwiczeń, z każdych wykładów uczą się tego, co ich interesuje. I jeżeli jesteście zainteresowani tym, co się dzieje naokoło nas, substancjami leczniczymi, substancjami, które są zawarte w roślinach, jesteście takimi odkrywcami i trochę też kucharzami chyba, bo ja na przykład uwielbiam zajęcia laboratoryjne, bo to jest taka trochę kuchnia, trochę zmieszamy tego, trochę tego, wyjdzie coś innego. Jeżeli odkryjecie w sobie taką pasję, takie powołanie, to czas tych studiów może być naprawdę bardzo interesujący i możecie to wykorzystać na, na sto procent, a nie tylko myśleć o tym, że kurczę, nie udało mi się dostać gdzieś na lekarski. Jeżeli Jeżeli naprawdę chcecie wykorzystać to, to naprawdę będziecie spełnieni w życiu, bo farmaceuta zawsze znajdzie pracę. Być może będzie to w aptece, być może będzie to w przemyśle, może w jakichś innych gałęziach, ale zawsze znajdziecie potem pracę. Ale no nie ma co się łudzić, są to studia naprawdę ciężkie. Naprawdę trzeba pięć lat się przyłożyć do tego, potem pół roku stażu. Tylko że jeżeli, tak jak powiedziałam, znajdziecie w tym pasję, to to, że będzie ciężkie, nie będzie wam przeszkadzało. Będziecie się uczyć o rzeczach, które naprawdę was interesują, które, które potem będziecie mogli powiązać w tym, co będziecie robić potem, bo każdy przedmiot ciągnie następny przedmiot. Na pierwszym roku uczymy się takich podstawowych rzeczy, jak biologia, jak botanika. Na botanice zresztą y, mamy karty zielnikowe, trzeba będzie robić zielniki, jeżeli się zdecydujecie i potem się ich uczyć, na przykład trzysta roślin. Mam nadzieję, że was nie przestraszę. <laughs> Ale to potem ciągnie. To na trzecim roku, takim jak ja jestem, ja dopiero wtedy odkrywam, co, co jakby y, było mi potrzebne, dlaczego, dlaczego warto było się uczyć na pierwszym roku, dlaczego warto było aktywnie brać w tym udział, ponieważ to wszystko ciągnie się dalej za nami, dalej, dalej i tak to się skończy aż na piątym roku, aż na stażu. I myślę, że jeżeli podejdziecie naprawdę serio do, tych kierun- do tego kierunku i naprawdę z pasją, to może wam się to zwrócić w życiu i możecie być naprawdę spełnionymi ludźmi. I zapraszam ślicznie na farmację, bo naprawdę warto. Dziękuję.